Na grzyby, na ryby, drodzy Państwo, różne są możliwości. W czasie wakacji można różnie spędzać wolny czas. Ja spędzam ten czas bardzo przyjemnie, bo teraz ze mną Iwona Bielawska. Cześć, Iwona.
Cześć, Mateuszu.
Jestem w kuchni, tutaj jest bardzo przyjemnie, z Iwoną jest wszędzie przyjemnie, drodzy Państwo. Iwona, powiedz, przyznaj się, czy Ty sama znalazłaś te grzyby, czy Ty te grzyby zbierałaś gdzieś tam w okolicach Lubonia?
Te grzyby były zbierane, oczywiście to są świeże grzyby, proszę Państwa, aromat. I dzisiaj zrobimy polędwicę z kurkami grillowaną.
Z kurkami. Tak, już się teraz znam trochę na grzybach. Grillowane kurki. Okej, od czego zaczynamy?
Zaczynamy od tego, żeby zrobić fajne kurki na patelni, należy je, nie, najpierw tylko sparzyć, tak?
Ugotować. Okej.
Czyli wrzucamy sobie kurki, proszę zobaczyć, do garnka z wodą.
Do garnka z wodą.
Przez chwilę sparzymy
Mhm.
i będziemy wrzucać na patelnię. W tym czasie rozgrzejemy sobie tutaj patelnię do smażenia i zgrillujemy polędwicę. Lubicie Państwo kurki?
Myślę, że każdy lubi kurki.
Kurki kojarzą mi się z moim domem rodzinnym. To jest początek lata, prawda?
Tak jest.
Przyjeżdża się do mamusi. Moja mamusia fantastycznie, świetnie gotuje.
Mhm.
Pozdrawiam Cię, mamuchna kochana moja.
To powiedz, Iwona, gdzie się urodziłaś? Gdzie tych kurek jest dużo?
Urodziłam się w Opalenicy i w Porażynie zbierałam kurki osobiście.
W Opalenicy. I tam lepsze kurki? I tam polecasz kurki właśnie z tych terenów?
Polecam, polecam tereny, lasy porażyńskie, naprawdę polecam. Czyli w tej chwili sparzymy sobie kurki. Przez chwilę, to trwa chwilę. Rozgrzeje się tutaj garnek, będą sparzone, przykryję pokrywką. A tutaj rozgrzewa nam się patelnia do smażenia.
Jasne.
Polędwica zgrillowana, proszę Państwa, smaczna, soczysta. Mamy sygnał, otwieramy pokrywkę.
Tak jest. Tutaj jak zawsze nie ma tłuszczu.
Odpowiednia temperatura do smażenia, nie ma tłuszczu.
Mhm.
I proszę zobaczyć.
I wrzucamy. I za chwilę będzie to, co uwielbiam.
O,
To jak skwierczy, to jest dla mnie naprawdę.
skwierczy i nie pryska.
Właśnie. I nie śmierdzi też.
To jest świetne. Skwierczy, zobaczycie zaraz, jak fajnie to się obsmaży.
Jasne.
Będzie bardzo smaczne. Każdy rodzaj mięsa można w ten sposób przygotować. Może to być polędwica wołowa. To jest polędwica zgrillowana.
Tak jest.
Tak? Obsmaża się.
To jest troszeczkę inne dno. Ja jeszcze tego dna nie widziałem w żadnym innym naczyniu. Możesz powiedzieć nieco więcej o tym takim pofałdowanym, pokarbowanym dnie?
Tak. To jest dno, służy do grillowania. Grillujemy, w tej chwili grillujemy sobie.
Mhm. Rozumiem.
Grill, normalnie jak robimy grilla, lubicie, prawda, grillować na świeżym powietrzu.
Jasne.
Proszę zobaczyć.
Już jest gotowe.
Proszę zobaczyć, już jest gotowe. Przewracamy na drugą stronę.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kawałków.
Świetna, świetna, tak, świetna polędwica, odchodzi pięknie.
I to odchodzi, to odchodzi bez problemów. Bo z tym też przy takim tradycyjnym gotowaniu jest sporo problemów, że to nie odchodzi po prostu, drodzy Państwo.
Oczywiście. Jeżeli smażymy mięso, które ma dużo tłuszczu, to ten tłuszcz się pięknie topi i zostaje w tych dziurkach, tak, rowkach.
Tak. Mhm. W rowkach, jasne.
O.
Dokładnie tutaj trwa smażenie. Powiedz mi, Iwona, zazwyczaj jeżeli coś u nas gotujecie, to staracie się używać jak najmniej wody.
Tak.
Teraz te kurki są w wodzie. Czy w tym momencie nie ma takiej obawy, że te kurki utracą jakieś właściwości odżywcze?
Absolutnie, absolutnie, dlatego że garnki A M C mają termometry.
Mhm.
I proszę zobaczyć, jaka tutaj jest temperatura. Tu jest siedemdziesiąt stopni.
siedemdziesiąt. Mhm.
I to jest świetne. Woda nie wypłukuje tutaj nic. Wysoka temperatura zabija wszystkie witaminy, prawda?
No właśnie.
A tutaj mamy pięknie, nie ma żadnego problemu.
Czy tutaj nie ma problemu?
Zaraz sobie otworzymy kurki, wrzucimy sobie na patelnię.
Okej. Jasne.
I proszę zobaczyć, jak fajnie to można sobie pięknie wyjąć z garnka. Mamy sparzone.
I teraz jak to robisz, Iwona, skoro wyciągasz z garnka, w którym była, w której była temperatura siedemdziesiąt stopni i ciebie to nie parzy?
Nie parzy. Proszę dotknij.
A, nie, żartuję oczywiście, drodzy Państwo, nie parzy. Tutaj Katarzyna Chmielarz, drodzy Państwo, w naszym studiu jest, tutaj się e, czeka na kurki. Ona specjalnie dzisiaj z Mosiny przyjechała do nas, drodzy Państwo.
Moja przyszła synowa.
Właśnie, pozdrawiamy Ciebie, Kasiu.
Kasiu, pozdrawiamy. Kasia jest świetna, również z nami gotuje.
Okej.
O, wrzucamy sobie kurki. Bez tłuszczu.
Bez tłuszczu.
Bez tłuszczu. Poznań zrzuca kilogramy.
Dokładnie.
Do tego dodamy cebulę. Dodamy przyprawy.
Wszystko to się pięknie smaży.
Bardzo szybkie dane, tak. Ziele angielskie, liść laurowy.
Szybkie danie. Może jeszcze teraz przesunę w tę stronę.
Tak, proszę bardzo.
Tobie będzie wygodniej.
Sól, pieprz.
Okej.
Szybkie danie, smaczne, sezonowe, także polecam bardzo.
No właśnie, bo...
Pieprzyć można do woli.
<laughs> Dokładnie tak.
Prawda? Mateusz?
Możemy pieprzyć i pieprzyć.
Solić należy mało.
Jasne. Solić należy mało, pieprzyć należy dużo, ale właśnie z tym jest e, taki problem, że ja teraz muszę, Iwona, ciebie niestety zostawić w kuchni z tym wszystkim.
Świetne. Tak. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Ja tu na pewno wrócę. Kasia tutaj jest, możesz ją do pomocy zawołać, niech ci pomoże.
Kasieńko, zapraszam.
No właśnie, Kasiu, zapraszamy ciebie.
Kasieńka już potrafi gotować. Kasieńka lubi, tak.
Kasia za chwilę tutaj podejdzie, zacznie gotować. Być może ta nić porozumienia między Iwoną a Kasią będzie jeszcze bardziej mocniejsza. Wszyscy na to liczymy, wszyscy dopingujemy Kasia i Kuba. Drodzy Państwo, każdy wie, o co chodzi, prawda?
Tak jest.
Tak jest. A my za chwilę porozmawiamy o tłuszczu. Nie wiem, Iwona, czy wiesz, ale nasz organizm już w momencie, kiedy idziemy, przychodzimy na ten piękny świat, już liczy na samym początku trzydzieści milionów komórek tłuszczowych.
Tak jest.
Dokładnie tak. Wiem o tym.
Ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku, a podobno przecież wszyscy walczymy z tym, z tym tłuszczem, z komórkami tłuszczowymi.
Tak.
Trzeba walczyć. Trzeba walczyć.
Trzeba walczyć.
Za chwilę powiemy Państwu, jak to robić mądrze.